Na uszycie dziewięćdziesięciu jednakowych bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, ile na uszycie sześćdziesięciu jednakowych bluzek w rozmiarze L. Przyjmijmy, że na uszycie większej lub mniejszej liczby bluzek potrzeba proporcjonalnie więcej lub mniej materiału. To ważne zdanie, bo jeżeli nie byłyby to wartości proporcjonalne, to bez większej ilości danych nie bylibyśmy w stanie tutaj nic policzyć. I mamy dwie rzeczy do policzenia. Na uszycie dwustu czterdziestu bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, ile przy-, potrzeba na użycie, uszycie bluzek stu sześćdziesięciu lub stu pięćdziesięciu w rozmiarze L. No i drugie, na uszycie dwóch bluzek w rozmiarze L potrzeba tyle samo materiału, ile potrzeba na uszycie trzech bądź pięciu bluzek w rozmiarze S. Prawdopodobnie jest to typowe zadanie z proporcji, więc sobie tak zapiszmy, że na uszycie dziewięćdziesięciu bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, co na uszycie sześćdziesięciu bluzek w rozmiarze L. No skoro tak, i teraz mamy sprawdzić. Jeżeli mamy dwieście czterdzieści bluzek w rozmiarze S, to ile z tej samej, z tej samej ilości materiału jesteśmy w stanie zrobić tych większych koszulek czy bluzek? No i na razie nie wiemy, ile to jest, czyli x. W proporcjach rozwiązujemy to metodą na krzyż, czyli musimy pomnożyć dziewięćdziesiąt razy x, to się równa dwieście czterdzieści razy sześćdziesiąt. Teraz wyjątkowo, żeby było prościej, najpierw pozbądźmy się dziewięćdziesiątki z tej strony, czyli podzielimy przez dziewięćdziesiąt, wyjdzie nam x to się równa dwieście czterdzieści razy sześćdziesiąt dzielone przez dziewięćdziesiąt. I teraz skróćmy sobie na przykład te zera. Teraz możemy na przykład skrócić sobie dziewiątkę i szóstkę, to tu będzie trzy, tu będzie dwa. W zasadzie no sześćdziesiątkę, tak? Skracamy przez trzy, czyli dwadzieścia, to już tak sobie zapiszmy, że to jest dwadzieścia. No jeszcze dwadzieścia cztery z trójeczką możemy przez trzy, tu mamy osiem, tak? Czyli mamy x to się równa osiem razy dwadzieścia to jest sto sześćdziesiąt przez jeden to nadal sto sześćdziesiąt. Czyli wyszło nam, że tutaj będzie odpowiedź A, a w tym drugim robimy to samo, czyli znowu wracamy do naszej góry, czyli że bluzki S, jeżeli ich jest dziewięćdziesiąt, to możemy z tej samej ilości materiału wyprodukować sześćdziesiąt elek. A teraz pytają na uszycie dwóch bluzek w rozmiarze L. Ile potrzeba, ile jesteśmy w stanie z takiej ilości materiału uszyć bluzek w rozmiarze S. Czyli znowu mamy dwie bluzki tutaj, ile to będzie takich bluzek? No i znowu metodą na krzyż zrobimy, że sześćdziesiąt razy x to się równa dziewięćdziesiąt razy dwa. I znowu podzielimy przez sześćdziesiąt. Otrzymamy x to się równa dziewięćdziesiąt razy dwa przez sześćdziesiąt. No i skracamy zero z zerem. Możemy szóstkę z dwójką skrócić, to tu będzie jeden, tu będzie trzy. I trójkę z dziewiątką, tu będzie jeden, tu będzie trzy. Czyli x to się równa trzy razy jeden to jest trzy, trzy dzielone na jeden to nadal trzy. Czyli odpowiedź C.